No siemanko, z tej strony Old Gamer 89, witam w kolejnym odcinku z gry Age of Empires 4. W dzisiejszym odcinku, bo tak sobie zastanawiałem się nad tym, co jeszcze tutaj możemy zrobić, zagram z komputerem na poziomie najtrudniejszym, jaki jest dostępny, czyli zagramy 1 na 1, ja przeciwko komputerowi na poziomie hardest, czyli najtrudniejszy, jaki jest do wybrania, widzicie, jest easy, intermediate, hard i hardest, czyli for veterans seeking a real challenge, the enemy utterly, no czyli jest, generalnie jest no, najmocniejszy, nie? Czyli tak to zrobimy, wezmę random, czyli że losowa nacja, ja zagram Anglikami, no i zaczynajmy. Jeszcze w odwodzie mam tutaj kampanię Rosją, ale to trzymam na trudniejsze czasy. O, zobaczcie, przeciwko Francji będziemy grać. No to raczej tak średnio dla mnie, bo Francja ma kawalerię, a ja łuczników, <laughs> jako te jednostki domyślne. No ale dobra, zobaczymy. Może ogarniemy.
Yeah,
Dobra, owieczki tutaj.
Hessa, Astirende.
Tego pod jedynkę. Moment, tych do owieczek od razu.
Oriwell. Gande. Ridende.
Niech patroluje okolice.
Quetta.
Dobra. Teraz następnego chłopa chyba już do domka będę musiał użyć. Tak zastanawiam się, z której strony te domki budować. Dobra, tu se młyn postawię później. Albo może nawet trochę dalej te domki.
Queta, Ichawela.
Czy nie muszą być tak blisko? Dobra, tu postawmy, powiedzmy.
Workende.
No i maksymalną populację osiągnąłem, ale na szczęście już domek powstał, także dalej mi się robią chłopy.
Queta. Yeah, worka.
Yeah.
Workende.
Quetta. Workan.
Teraz w drugiej kolejności kopalnię złota stawiam. No wiecie, żeby w miarę szybko móc przejść do kolejnej epoki. O, już odkrył, zobaczcie, tu są Francuzi. Kurde, jedną owieczkę tylko skosił, słabo. <laughs> Słabo coś, kurde. Jakieś góry w ogóle mamy, no to dobrze, trochę mamy jakieś ochrony.
Huh?
Dobra, myślę, że drwali musimy zrobić.
Dobra, w końcu trochę owieczek skosił ten scout nasz.
Yaru. Huh? Workende.
Yaru. Yes, sir.
Bo już się o to martwiłem.
Safe? Yes, sir. Yeah, yeah. Yeah, yeah.
No i zobaczymy, co to Hardest AL nam tutaj pokaże.
Yeah. Yes, Sammy Ende.
Czyli ten komputer na najtrudniejszym. Na pewno musimy dość szybko przejść do drugiej epoki, bo mi się wydaje, że... O, dobra, już możemy niby przejść, ale jeszcze sobie zrobię trochę drwali może, żeby, wiecie, ta ekonomia była ogarnięta lepiej. Mi się najlepiej sprawdza przechodzenie gdzieś tak koło 5 minuty. W sensie, żeby już 5:20. O tak, to jest zazwyczaj najlepszy balans taki. Nie wiem, jak wam to się sprawdza, ale jak nieraz przechodziłem wcześniej, to ta ekonomia później była za słaba na start tej drugiej epoce. Dobra, jeszcze jednego do owiec. Myślę, że będziemy mogli zacząć stawiać ten nasz budynek do przejścia do kolejnej epoki.
Quetta.
Czyli łuczników. Pytanie, gdzie ich postawić? No oni są tutaj. To oni będą szli albo tędy, albo tędy. Do łuczników gdzie? Tutaj postawimy łuczników? Dobra, tu postawmy.
Yaru. Queta. Where cat?
No i zaczęliśmy przejście do drugiej epoki. No mam nadzieję, że przed 6. minutą uda się przejść. To będzie dobry czas, taki mi się wydaje w miarę. Celowo zostawiłem sobie tutaj trochę miejsca, bo tu chcę sobie młyn postawić, wiecie? Z farmami. Żeby był w pobliżu centrum miasta, no to centrum miasta wtedy osłania, nie? Te młyny. I tu sobie drugi postawię.
Pleo!
O. O kurde, zobaczcie, ten już przeszedł. No to niedobrze, to <laughs> musimy się sprężyć. Kurde, tego się trochę obawiałem.
Readera. Ridende.
Zobaczcie, 5.15 już przeszedł do, kurde, drugiej epoki.
Yeferende.
No to naprawdę ten komputer na hardest jest mocny.
Yes, sir.
To jest bardzo dobry czas przejścia.
It's Willa. Asteriende.
Czy trzeba się spiąć?
Yeah.
Dobra, zaraz przejdziemy. Ale czas będzie taki sobie, 6 minut. Dobra, jest.
Ike on yesem.
Druga epoka, od razu niech stawiają koszary.
Yarwe on yesaminende.
W sensie baraki.
That shule Strel.
Tych trzech do drewna.
Fetchende wudu.
Domek trzeba zbudować.
What surface That shule beo timbran.
Chodź, no tu buduj domek. Albo dwa od razu. Kurde, no osiągnęliśmy limit populacji.
And you worker. Sherlaster fende hestum.
Dobra, tych do owiec jeszcze.
Otiende, good.
Ike on your
Strel ya.
Dobra, ten będzie konnicą, to trzeba tych włóczników na niego narobić. Kurde, przez chwilę chłopów nie robiłem.
Yes, sir. West Thuhala.
Dobra, 50, dobra, zbuduję jeszcze na 60 już ludzi.
Each timbra thing.
Jeszcze drewna. Drewna będziemy potrzebować dużo do tych włóczników, żeby na tą jego jazdę było.
And your work.
Strelboran Sise!
Sarah John.
What hessa?
Tego sobie dam pod czwórkę może. Tego skauta. Niech on stanie jakoś tak, żebym wiedział z wyprzedzeniem, że oni idą.
Ga up.
Może tu niech stanie.
It's Willeridan.
Yaru to work. What surface you would do?
Ichawilla
No, dobrze. Teraz jest dobrze ustawiony. Chyba żeby mnie z tej strony zaszli, to będzie lipa trochę. Dobra, zróbmy trochę. O, idą.
And your work.
Gdzie oni idą? No był dźwięk, że byli gdzieś blisko, ale nie wiem z której strony. Dobra, tym się kończą owce.
Estes comende.
To wydaje mi się, że to jest dobry moment, żeby postawić młyn.
Yes, sir. Understood. Fetema.
Ilu ich tu mam? 7.
Yes, sir. Where's the holler?
O, widzicie? I tak się fajnie młyny stawia.
Each a worker.
I wtedy wam centrum miasta ochrania jakby ten młyn strzałami, nie? Że jak was ktoś tutaj atakuje, to... No zawsze jest najlepiej właśnie mieć te młyny tak w pobliżu. No, zauważyłem tych centrum miast, żeby była ochrona.
I attend flesh.
Dobra, 7 farm możemy zbudować dla tych ludzi.
Yes, sir. Where's the holler?
5, 6, 7. No buduj ta farmy.
Each timber things. Yes, they. On game day a taker. Each a bruke that. And you worker. There you worker. Each a bruke. What surface they? Gadriende wudu.
Dobra, mamy 17 do drewna. To do drewna mamy już dużo w sumie danych.
Ike om your selly.
To teraz jeszcze do żarcia, tak też 17 przynajmniej musi być.
Yes, sir. West Thuhala, each a worker.
Mamy 11 na razie.
Fair done.
Dajmy kółko, dajmy to, dajmy siekierę.
Where are you worker? What thurfe? What thurfe they?
Dobra, trzeba znowu domek postawić.
Each a worker.
Ilu tu wojska mamy?
Yeah, begenda.
17. No to nie jest źle. Jakiś atak tutaj odeprzemy. Jeszcze trochę zróbmy może.
Yaru to work.
Dobra, 13 mamy, no to trzeba kolejny młyn właśnie teraz postawić tutaj.
Each timbra theos.
No jak już na dwa młyny, jak będziemy jechać, to będzie spoko pod względem żywności.
Ike om your selly.
Chociaż ja docelowo zawsze dążę do 3. 3 to już jest naprawdę, jak macie tam 24 chłopa, wtedy zbiera to żarcie, to jest naprawdę w porządku.
What surface they?
And your worker.
Dobra, stawię jeszcze jeden.
That shule beo timbran. Hera, yeah, each a willer.
To co? Dwie farmy możecie postawić.
That shule beo timbran.
O 5, aha, tym się skończyło.
Yaru to work. What surface they? Yarway. Yes, sir.
Zdaje się to żarcie.
Understood. Yes, sir. You window and you sona. Years over.
To właśnie oni niech sobie zbudują farmy.
That shule beo timbran.
4, 4, 5. Tu jest jeszcze jeden.
What surface they? Where are you worker?
Dobra, to mamy dwa młyny pełne. Teraz do złota jeszcze wysyłać trzeba.
Each of yes, sir.
Sheo tende!
Where's the holler?
Ridende ut.
Dobra, stój tu, nie ganiaj go.
Idzie brukeda.
Dobra, z wojskiem w miarę stoimy. 21 jest.
Yes, sir. West Hala. Yaru to work. Each a worker.
Forward here. Each here.
O kurde! Zobaczcie, on tu sobie palisadkę robi. Ma już rycerza jakiegoś. Dobra, wiecie co? Ja muszę postawić...
And your worker?
Myślę, że to jest ten moment, że muszę postawić blacksmith, czyli kuźnię.
Each bouquet that. What sir Faithy?
Idź do złota jeszcze. Złoto 6 mamy w złocie, no to trochę mało, ale dobra, niech wydobywają. Blacksmith musimy walnąć, żebym mógł robić tarany.
Yagaru to work.
Gdzie to zrobić? No tu powiedzmy.
Each timber theos.
Air Father! Here!
O kurde, ale atak idzie.
Bakir Yerwa, Fereth Wigan.
Hester's commended.
Uciekajcie.
Leon, Herathusgar.
Ale mocny atak ze strony Francji. No widzicie, to jest właśnie hardest. Najtrudniejszy poziom trudności. Zobaczcie, jak uciekają sprytnie. No już tutaj widać, że to AL komputerowe jest wyższe faktycznie. Cwanie grają.
Bakir Yer.
Tych rycerzy jego dobrze by było, żebym skosił. Dobra, trochę mój rycerzy ścięliśmy. Dobra, to jak mnie już atakuje, to muszę chyba przyspieszyć tą produkcję wojska. No dobra, ale ogarnęliśmy ten pierwszy atak.
Cometh on.
Aha, mamy to, dobra, to zróbmy tarany od razu.
Yarwa Yeoa.
Róbmy to. Aha, złoto, właśnie widzicie. Przerwaliśmy wydobycie. Return to work.
And you work.
A new worker.
Yes, and Delphi. What surface?
Strail Boren, Yar.
Yes, sir. Where's the holler?
Dobra, trzeba będzie kolejny domek, zdaje się, postawić. Albo nawet i ze dwa.
And your worker?
Jak tam z tymi taranami? No zaraz będziemy mogli tarany robić, to może mu zrobimy jakiś wjazd. Naróbmy tego wojska.
Yewe Wigenda.
Dobra, tu mamy 22.
Stiranda Tima.
Yes, sir.
Dobra, możemy robić tarany. To od razu zróbmy. Zrobimy mu wjazd zaraz. Zrobię z dwa tarany.
Timbren shall
Albo nawet trzy. Zobaczcie, nawet trzy możemy zrobić. To zróbmy trzy tarany. To będzie naprawdę tłusty atak.
Yes, sir.
O kurde, limit populacji. Domki mieliście budować. Co jest z domkami? Kurwa. Nikt domka nie stawia.
I'm your worker. Each timber theos.
Przecież wysłałem tu chłopa. Jak to możliwe? Dobra, chyba mogę przejść do trzeciej epoki, to zaraz też to zrobię.
Ich eom ye don. Ich eom.
Dobra, mamy trzy tarany tam. Od razu sobie dam pod piątkę.
Beala, Yela, Foliende Hes.
Piątkę, tych pod jedynkę wszystkich. Dobra. Dobra, tych jeszcze weźmy tak z połowę.
Yeah, we wigenda.
Do tego oddziału dorzućmy. Resztę tu zostawmy, jakby chcieli mnie jakoś oskrzydlić, nie? Czy coś takiego.
I'm your worker.
Dobra, przełazić do ostatniej, w sensie do trzeciej epoki. King's Place'a może dajmy.
Each timber theos.
Kurde, nie robiłem chłopów przez chwilę. Moment, piątka, tak. Tych dajmy wszystkich pod jedynkę. Dobra, 31. No dobra, może coś z tego będzie. To ciśniemy na tą bramę.
Back yeah, Steranda Tima.
Taranami. No zobaczymy, 15 minuta atak. Zobaczymy. Żeby się odcinek trochę za szybko nie skończył. Chociaż nie, no 17 minut nagrywam, no to może dociśniemy do pół godziny. O, zobaczcie, wieżyczkę jakąś mają też.
Cometh honor.
Ja już przechodzę do trzeciej epoki, także sytuacja jest całkiem spoko. O kurde, mają tej jazdy trochę. Mają tej jazdy trochę. Dobra, dawać tych jeszcze. Jednak muszę rzucić wszystko, co mam. Dajmy pod dwójkę. Ale dobrze, dobrze to ogarnęliśmy, zobaczcie. No naprawdę fajny atak. Wieżę mu zniszczę. Jak tam tutaj idzie sytuacja? Róbmy chłopów cały czas. Odbudowujmy też sobie armię. No coś ten hardest AL <laughs> wcale nie jest taki mocny chyba.
Skończył się w ogóle pierwszy sezon. Zostałem z rangą Silver 1, nie wiem jak wy. Dobra, on ma dwa landmarki. To centrum miasta mu nie wystarczy, że mu zniszczę. Jeszcze będę musiał zniszczyć coś jeszcze. Dobra, przeszedłem do trzeciej epoki w sumie. To ja sobie muszę zbudować... Co ja muszę sobie zbudować?
To don some work.
Stajnię. No dobra, w miarę to ogarniamy, ale nie mam już włóczników, widzę, to jest trochę lipa pod tym względem. Dobra, dawać tych. Włócznicy sami są. Dobra, stawiać ludzie stajnie.
To done some work.
To postawimy tak w miarę blisko
If you'll have that building a seat they to work.
jego.
See they to work at.
Dawać tych spearmenów. Najbardziej będę potrzebował, bo łuczników mam sporo. O dobra, centrum miasta mu rozwaliłem. Gdzie on jeszcze ma ten landmarczek? Ale zobaczcie, jak odbudowują cwanie chłopy. Hardest AL nam się rzuca tutaj. Dobra, gdzie jest? A, to jest chyba landmark. Dobra, to wystarczy, że to zniszczę w sumie i wygrywam. Że widzicie, no, szybkie ataki popłacają. Dobra, jest stajnia, to możemy zacząć robić rycerzy.
Safe to Heston.
Postawmy drugą.
Ik he'll building that for they.
Ja zawsze jadę na trzy stajnie w tym momencie, że trzy stajnie stawiam i produkcję uruchamiam rycerzy.
Tun folk are they ready?
Ze wszystkich trzech. W tym momencie rozgrywki. Zobaczcie, jak twardo, twardo się broni.
Thing.
Dobra, jest kolejna stajnia. I stawiać trzecią.
Build they that Rita new.
To jest pierwszy rycerz. Od razu jedź tutaj do boju, bo <laughs> długo to może nie potrwać. Kurde, szybciej poszło niż myślałem, że to będzie trwało.
No i Hardest AL rozwalony. Czyli tak to wygląda. No dobra, zobaczmy, jak on się tutaj, zobaczcie, on sobie palisadkę stawiał dookoła tego. Cały się ogrodził z drewna. No ale <laughs> niewiele mu to pomogło. Tak naprawdę. Tu miał jakichś chłopów jeszcze. A tu sobie młyn stawiał w ogóle, zobaczcie. No dobra, zobaczmy podsumowanie. Total unit count, no dość spora przewaga. Villagers, no nie, no w Villagersach dobrze szedł. Tak samo jak ja. No to widać, że jest faktycznie ten poziom najtrudniejszy. Ale militarnie, no militarnie go... Widać, że militarnie jednak dość późno zaczyna robić wojsko ten Hardest AL i dlatego został dojechany. Pewnie jakby dłużej rozgrywka trwała, on by był mocniejszy, nie? No ale ja go zgasiłem. <laughs> Zgasiłem, tak naprawdę atak poszedł do 20 minuty, nie? No to dość szybko. Przy 15 gdzieś go atakowałem już. Zobaczmy militarnie. No tak, 15 tu było. No tu go nawet już ściąłem, no to... Ale tu był jego chyba gdzieś tam wypad, jak on mnie atakował, przy 12. No a tu był już mój. No to mój był gdzieś, widzicie, 16-17 minuta. Dobra, zobaczmy jeszcze, bo jestem ciekaw. Statistics, timeline. Ekonomicznie, czy wygrałem? Wygrałem też ekonomicznie. Czyli militarnie, ekonomicznie, technologicznie z nim przegrałem, czyli więcej sobie odkryć zrobił po prostu. Najprawdopodobniej. No <laughs> i szybciej przeszedł do drugiej epoki. No ale widzicie, to na nic mu się zdało. Do trzeciej ja przeszedłem. On nie przeszedł. W Villagersach w miarę równo. No, także ten Hardest AL, no coś tutaj sobą reprezentuje. Więcej złota ode mnie uzbierał, kamienia. Ale ja więcej jedzenia i drewna, czyli co w sumie było potrzebne do włóczników i do łuczników. No i tak to się skończyło. No dobra, także dość krótki ten odcinek wyjdzie, bo tutaj mamy 24 minuty, no ale dobra, nie będę przeciągał. Jeśli Wam się podobało, zachęcam do subskrypcji, zostawienia łapki w górę pod tym filmem. No i trzymajcie się, do następnego, cześć!